Nie chce nam się z tobą gadać. Strój przygotowany, wszystkie pryszcze wyciśnięte, <laughs> także możemy lecieć. Możemy lecieć na casting, oby właśnie było w takiej atmosferze. No tutaj co nie dobiegnę, nie doskoczę, to dowyglądam. Będzie relacja sprzed i po. No w trakcie, jak już wiadomo, od dawna nie będzie, bo nie wolno. Jedzonko trzeba zrobić, jedzenie tam troszkę już jest. Jeszcze sobie dodam do sałatki papryczka Naga Jolokia, ponad 1 000 000 jednostek w skali Scoville'a. Bardzo, bardzo ostra. Ostra tak, jak sędzina na podciąganiu. Pierwsze cięcie doktora, no jedziemy. Znaczy już nie pierwsze, bo to było wcześniej cięcie tamtej ostrej papryczki, a ta już jest nieostra. Ale tamta rzeczywiście mocna. Mocna jest, moc, będzie ogień, będzie... No jak smoki krakowskie zazioną. Mam nadzieję, że zazioną dzisiaj. To jak będzie na tym castingu? Nostradamus Ninja mówi tak, przyszłość istnieje tylko w naszych głowach. Ale najważniejsze, żeby było dobrze, no i tak lajtowo, bardziej może właśnie chillowo. Jak będzie tak, to będzie dobrze. Pierwszy etap podróży za mną. Przyjechałem tutaj do Kasi, z którą pojedziemy. No i taki slider tu jest. Taki slider dla dzieci. No kto wie, kto wie, może będzie trzeba poćwiczyć jakieś slidery. Pierwszy etap za mną, a to już casting będzie trzeci. Trzeci casting mój. No i to jest takie fajne pole do obserwacji, żeby zobaczyć, jak po latach, już w tym momencie po latach się reaguje na ponownie tą samą sytuację. Nieraz mówiłem, ekspozycja i habituacja, czyli no właśnie wchodzi się w ten proces, środowisko, miejsce i testy, gdzie to jest niekomfortowe, ale za każdym kolejnym razem jest troszeczkę fajniej, więc zobaczymy, jak będzie dzisiaj. No tak wydaje mi się, że się przejmuję i zależy mi dużo mniej, więc to jest cenne. Z drugiej strony to, co się wydaje, to jest jedno, a to, co się czuje, to jest drugie. Czyli jeżeli będę się czuł tak, że będę swobodny i na luzie się bawił, to wtedy powiem naprawdę, że się nie przejmowałem. Jedziemy do Warszawy!
7:30.
Właśnie padł ten pomysł, rozumiemy się wszyscy bez słów tutaj, a może by tak na ostro? No.
Otwierajcie bramy.
Dojechaliśmy.
Okej.
Dojechaliśmy, wiemy już gdzie. Po 3 latach to człowiek, po 2 latach to już wie, gdzie to dokładnie jest. No i teraz lecimy właśnie tam, no, Extreme Warrior Park, tam właśnie jest. I za chwilę będzie widać innych kandydatów do zmierzenia się z castingiem i z rozmową. O, to jest tutaj, wystają tam kandydaci.
Zapatrzyłam się, przepraszam.
Kandydaci.
Już tam chcę być.
Kandydaci na ninja. Ninja Warrior! Trzeci raz tu w tym samym miejscu. No zobaczymy jak będzie emocje już troszkę jednak inne. Zobaczymy później. Przebrani, zwarci, gotowi. No i teraz jest maksimum pół godziny na rozgrzewkę, czyli troszkę nie za dużo, ale wystarczy. No i jak było, bo jestem po trzecim castingu, no w zasadzie po połowie tego castingu, bo nie chce nam się z tobą gadać. Także nie wszedłem nawet na rozmowę. Tam zakomunikowali z pokoju, że no panu już wszystko wiemy i nie chcemy gadać. No tam jeszcze spytałem, no że no bo przecież się u mnie nic nie zmieniło. No nie, no właśnie się zmieniło, no przygotowywałem się tak dalej do tej rozmowy, no niestety tej rozmowy w ogóle nie było. Także nie jestem w stanie tutaj nic więcej powiedzieć, bo jak nie było, to nie było. Test sprawnościowy, zeskakiwanie z drążka, jak na moje możliwości słabo, bo chyba nawet nie 2,5 metra, więc rzeczywiście tutaj to nie wyszło. Skok na linę fajnie, do drugiego znacznika, więc spoko. Pierwszy raz do drugiego. Wydaje mi się, że był niżej niż ten drugi, to wydaje mi się, że był tak jak pierwszy w zeszłym roku. Ale spoko, no skoro drugi to drugi. Bosu bez problemu, podciąganie 12. No 2 lata temu zrobiłem chyba spokojnie 18, rok temu 15, w tym 12, więc ta forma, no nie trenowałem tego, spadła. Ale uznałem, dobra, okej, robię 12, żeby się nie zarżnąć. Kolejna kulki nunchaka 5 razy, czyli mój rekord castingu, fajnie, bardzo, bardzo się cieszę. Nabieganie na ścianę 3 metry, czyli to jest mój aktualny maks, to jest też spoko. No i bieganie, sprinty, nie wiem, bo to jest na czas, więc no, trzeba by porównywać te czasy, jakie były w poprzednich latach. No ile mogłem, tyle zrobiłem, także spoko. I jeszcze z takiego podsumowania byłem pierwszy. Czyli jak byłem pierwszy, robiłem tę stację jako pierwszy, no to nie miałem możliwości odpoczywania, bo jeśli mamy kogoś przed sobą, no to wtedy tak długo jak dana osoba robi, no to możemy odpoczywać. A tutaj miałem tak, że jechałem pierwszy, czyli też taki nietypowy przypadek i tutaj, no tutaj trochę zagadać, tutaj ten, to mi się but rozwiązał, także te tipy sobie tutaj wykorzystałem. No i tyle by było tego podsumowania, a teraz sobie jeszcze na OSPRO pojedziemy pobawić się troszkę.
Wracamy na OSPRO. No jak wrażenia? Ze mną nie chcieli gadać, więc tyle ja powiem, że ze mną nie chcieli gadać. Troszeczkę szkoda. No bo liczyłem na tą po prostu szansę rehabilitacji za zeszły rok, no ale no niestety nie było. Ale cieszę się najbardziej, wiecie z czego? Z tego, że już mi nie zależy po prostu. Dostanę się ok, nie dostanę się też ok. Przyjąłem to kompletnie na luzie, więc to od tego się najbardziej cieszę. A teraz jak dziewczyny, bo były u tej babeczki, do której ja chciałem iść, no ale niestety znowu miał być reżyser. Ale...
Ja świetnie porozmawiałam sobie elegancko, pośmialiśmy się dość mocno. I no co no, myślę, że mnie wezmą.
Ja też tak myślę, ja bym ją wziął do programu.
Ja, no ja jestem bardzo zadowolona.
A Klaudia jak?
W sumie obawiałam się tej rozmowy, bo nie jestem jakaś taka wylewna, ale jak ktoś mnie pociągnie za język, no to jak najbardziej. I rzeczywiście ta pani była bardzo fajna, bo ona tak nawiązywała i się tak fajnie gadała, więc no, rozmawiało mi się z nią, więc naprawdę obgadałyśmy wszystko.
Tak, to właśnie ta pani, o której ja mówiłem, ona jest...
Myślę, że kolejny etap jak najbardziej.
No, powodzenia dla dziewczyn, będę oglądał, jak się dostaną do programu. A teraz jedziemy na OSPRO i tam się pobawimy. Jesteśmy w OSPRO. No byłem tutaj ostatni raz w 2019 roku, ale nie mogłem się pobawić, bo miałem wtedy problem z lewą ręką. No więc dzisiaj mam nadzieję, że się troszeczkę pobawimy. No nie za długo, bo też trzeba wracać, ale z drugiej strony być tutaj tak blisko i się nie pojawić, nie pobawić, to byłby grzech.
Między drugim a trzecim przeznaczyłem.
O, mają tutaj talerze, monety. W programie to zrobiłem, także zobaczymy, jak będzie dzisiaj tu. No patrzcie, jak wygląda OSPRO. Dużo jest, dużo więcej. Bardzo się rozbudowało w stosunku do tego, co ja tu widziałem, no blisko 2 lata temu, więc będzie okazja, żeby się pobawić. Co my tutaj mamy? Slingshot. Slingshot to jest taki trochę jakby flying bar, ale ląduje się na takich bungee właśnie miękkich, także to będę na pewno próbował. No i zobaczymy, co tam dalej. No jest flying bar, no zobaczymy, może pasowałoby zobaczyć, jak to jest, bo to jedna z niewielu okazji. No zobaczymy, drugie podejście tutaj. Jakoś tak, żeby to ogarnąć.
Kurde, ta taśma tu. Ona tak przykrzywia troszkę.
Co, jaka taśma?
Ta taśma, na której się to trzyma.
To co z nią?
Ej, bo mi jakoś tak ciągnie nie tą stronę, co bym chciał. <laughs> No. Flybar, zobaczymy. No nie będę przeskakiwać, tylko w ogóle sobie spróbuję wylecieć z tym drążkiem, rozhuśtać się na nim, zobaczyć. No po prostu zobaczyć w ogóle, jak to jest. <laughs> Jakie to dziwne.
Z tego swinga mogę...
No bo nie, bo to taki jest odruch z normalnego drążka, który się puszcza. No i... <laughs>
Aha, i to ci się włączyło.
Tak, normalnie ja już jestem na drążku, no to jak jestem lecę z drążka, to puszczam. Ale to nie tutaj. <laughs> To co poszło nie tak? No puściłem drążek, no. To nie ta przeszkoda, to jest inna.
Oj, brakło niewiele.
Wiele, ale w ogóle to Niewiele?
Niewiele. Niewiele brakło.
Bardzo to dziwne jest, no ale już nie puściłem drążka, jest progres. Trampoliny nie ma. Ładne rozbujanie. A jest! O, Kaśka zrobiła, stara baba.
No jak nie robiłaś stara baba ci wszystkiego robi.
Stara mama zrobiła to troszkę.
To tak, a ja stary chłop, no.
Ale nawet tak stary chłop nie jest tak stary jak stara baba.
Ale to nie, to jest w ogóle tak, że wiek to jest przekonanie na temat tej liczby, którą się ma i tyle. <laughs> Ale się i tak boję. <laughs>
Tak jest.
Jest!
Super.
Udało się, no nie poddawaj się dalej.
Świetnie.
Dałem radę, ja nie mogę.
Ale jest dobra, czy
Pięknie.
Bardzo, bardzo fajne uczucie, przekroczyć jakąś taką granicę. Dzięki Kasia za motywację. I Klaudia za nagrywanie. Jedziemy, zadowoleni z siebie, jeszcze byśmy się pobawili, ale trzeba wracać, bo jest po czwartej, jeszcze trochę drogi nas czeka.
Tak.
Dzięki wielkie tutaj w ogóle za wszystko, dzięki.
Pa, chłopaki.
No i co? Ospro jeszcze pewnie kiedyś odwiedzimy. Fajne miejsce. Fajne miejsce, możliwość potrenowania naprawdę takich przeszkód, których chyba nie ma.
Trzeba godzinę trzeba się zastanawiać.
Tak, i trzeba się długo zastanawiać, co zrobić. Ja sobie tu jeszcze swoje zabawki wezmę.
No i co? I tyle tego by było. Krótka relacja z Ninja, castingu Ninja, no i właśnie wycieczki do OSPRO, także dzięki wielkie za oglądanie. Niedługo będzie typowanie przeszkód na czwartego Ninja Warrior. No bez względu na to, czy się dostanę, czy nie, to typowanie zrobię, także będziecie mieli moje typy na Stradamus Ninja powróci. Tymczasem do następnego.
I teraz bum.
To jest fajne, że to na głowę nie leci.